Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą. Cześć! Jak jeździłam konno, to najtrudniej mi przychodziło prawidłowe jeżdżenie figur. Figur, czyli na przykład kół. Jak jechałam koło, to mi wychodziła elipsa albo kwadrat, albo jakiś prostokąt. Wtedy pomyślałam sobie, że no tego się nigdy nie nauczę. Jestem w tym do bani, to nie na moje siły, po prostu nie dam rady. To jest moja słaba strona w jeździectwie. I trwałam w tym przekonaniu do pewnego momentu. Tym momentem był kurs sędziowania osób niepełnosprawnych w jeździectwie, gdzie między innymi jako sekretarz sędziego byłam uczestnikiem, ale od strony organizatorów i od strony sędziowania, byłam uczestnikiem zawodów międzynarodowych osób niepełnosprawnych w jeździectwie. I jedna z zawodniczek, to była dziewczyna z Czech, była niewidoma. Czyli w momencie, kiedy zbliżała się do jakiegoś oznaczenia, konkretnie na czworoboku tymi oznaczeniami są litery. Czworobok to jest taki plac konkursowy, na którym pojawia się jeździec i ma przejechać określony program, czyli ma przejechać różnego rodzaju figury, czyli na przykład pojechać stępem, zagalopować, zakłusować, pojechać koło, zmienić kierunek po przekątnej. No im bardziej zaawansowana klasa jeźdźca i konia, tym bardziej zaawansowane też rzeczy na tym czworoboku ma koń z jeźdźcem wykonać. No i dla osób niewidomych przepisy mówią, że jak się zbliżają w odpowiednie miejsce do litery, to są takie litery, gdzie są oznaczone pewne punkty tego czworoboku, to jak się jeździec zbliża, no to osoba, która stoi przy literze, ma powiedzieć głośno i wyraźnie tę literę. Czyli jak się jeździec zbliża do litery A, to w odpowiednim momencie ktoś, kto stoi przy literze A, mówi A. Potem na przykład jest litera B, jest litera C, ale jest i K, i M, no i jest sporo tych liter. Nie wchodząc w to, jak te litery na czworoboku są. Teraz wracam do niewidomej dziewczyny z Czech. Więc ona powodowała koniem, nie widząc w ogóle, słuchając wywoływanych liter, orientowała się, w którym jest miejscu i pojechała koła jak od cyrkla. Jak ja to zobaczyłam, to nie mogłam uwierzyć i zderzyłam swoje ja nie mogę, ja nie dam rady i moje kwękanie z tymi jej kołami, które były naprawdę bardzo dobre, mimo że dziewczyna nie widziała. I teraz te rozważania, może nie tak bezpośrednio, ale kierują mnie w rozważania dotyczące bycia wystarczającym.
versus bycia perfekcyjnym. I moim zdaniem jest duża różnica, kiedy wymagamy od siebie ponad możliwości, kiedy poprawiamy coś, co już jest naprawdę dobre i chcemy po raz kolejny wykonać rzecz idealnie, i to bym nazwała perfekcjonizmem, ale jeśli od siebie z kolei nie wymagamy, nie bierzemy się do roboty, tłumaczymy się, że nie umiemy, no to nawet nie jesteśmy wystarczający. Czyli z jednej strony niewymaganie od siebie versus przesadne wymaganie od siebie i branie zbyt wiele na swoje barki. No i zderzam właśnie te dwie rzeczy i łączę to z ideą właśnie, po angielsku to brzmi to be enough albo I am enough, you are enough, czyli jesteś wystarczająca, jesteś wystarczający, czyli być osobą wystarczającą. Na zeszłoroczne święta Bożego Narodzenia dostałam koszulkę, która właśnie ma napis You are enough, have always been i tam jeszcze jest dodatkowy tekst. Dla ciekawych, jak ten tekst brzmi, zapraszam na moją stronę www.annazdzieszyńska.pl, gdzie zamieszczam zdjęcie napisu z tej koszulki. I ta idea bycia w sam raz, bycia wystarczającą jest mi bardzo bliska, ale kiedyś nie była. Czyli z jednej strony albo wpadałam w perfekcjonizm i jak nie dorastałam do perfekcjonizmu, to mówiłam, o nie dam rady, to nie na moje siły, czyli drugą stroną tego kontinuum było jojczenie, czyli jojczenie albo perfekcjonizm. To, co się zadziało z moimi kołami w jeździectwie po zobaczeniu tej dziewczyny z Czech, niewidomej, która jechała fantastyczne koła, to było to, że wzięłam się za robotę. Ale nie katowałam się, jeśli wyszła mi elipsa. Natomiast zaczęłam jeździć dość poprawne koła. Na moim etapie rozwoju w jeździectwie, na moim poziomie jazdy one były wystarczające. Jesteś wystarczająca, zawsze byłaś, zawsze jesteś i zawsze będziesz. Jesteś wystarczający, zawsze byłeś i zawsze będziesz. I pytania, z którymi chcę Ciebie zostawić na koniec tego podcastu, to po pierwsze, co dla Ciebie oznacza być wystarczającą, wystarczającym? Czy dajesz sobie prawo do bycia wystarczającą, wystarczającym? Czy dajesz sobie prawo do tego jestem enough, I am enough?
I jaką różnicę w ciele, w emocjach, w relacjach możesz osiągnąć właśnie będąc wystarczającą, wystarczającym, będąc enough, a nie perfect. Dzięki za dziś. Jeśli cenisz to, co robię, zapraszam do subskrybowania podcastu w aplikacjach właśnie podcastowych albo na YouTubie. I też zapraszam do lajkowania, do komentowania. Będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam. Cześć!